Dzień dobry moi drodzy, w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy nad jeziorkiem, które odwiedzałem już jakiś czas temu, chyba rok temu. Jesteśmy na jeziorze tuż obok Konina, więc dzisiaj sprawdzimy to właśnie jeziorko. Pamiętam, w tamtym roku były tu jakieś małe ławice, ale pisaliście mi, że są tutaj ogromne karpie. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest bardzo dużo wędkarzy, nie chciałbym wpływać im w ich stanowiska, więc jesteśmy tu w takim lasku. No i co? Miłego oglądania. Woda wygląda tak. Wydaje się, że jest w miarę spoko. No zobaczymy, idziemy się pakować, ubierać. No i witam Was pod wodą. Po prawej stronie możecie zauważyć, że mam małą nieszczelność, natomiast wszystko pod kontrolą, więc lecimy do przodu. Nie jest to akwen głęboki, ponieważ jego maksymalna głębokość to jest zaledwie cztery metry i tam popłyniemy, żeby szukać jakiejkolwiek ryby. Natomiast zobaczymy, zobaczymy, co nam ten akwen przyniesie. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego nam się uda nagrać i wy, a zarazem ja również będę z tego nurkowania zadowolony. Byłem tutaj rok temu i niestety nie udało mi się nic takiego konkretnego nagrać, jeżeli chodzi o wielkości ryby. Natomiast wy zawsze mi tam na Instagramie pisaliście, że są tutaj ogromne ryby, więc jestem drugi raz, aby to dla was sprawdzić. Być może dzisiaj uda się cokolwiek większego nagrać. Dużo osób spoglądając na taflę widzi takie ciemne miejsca i wydaje im się z reguły, że tam jest po prostu głębia. Natomiast bardzo często wygląda to pod wodą tak jak tutaj teraz macie, czyli roślinność się pokazuje i woda jest przyciemniona. Jak na razie jedyne życie, które spotykamy, to same ślimaki. Dopływamy do miejsca, gdzie jest wysepka na środku akwenu i spotykamy ogromne roślinności, które tam się znajdują, natomiast póki co nie spotkaliśmy ani jednej rybki. Jak zdążyliście zauważyć, nie jestem dzisiaj sam, a jesteśmy w zespole dwuosobowym. Poznajcie mojego partnera Gashiego. Kręcimy się cały czas przy tej roślinności, ale jak na razie bez skutku, jeżeli chodzi o jakiekolwiek życie. Chociaż roślinność jest i widoczki naprawdę są fajne. Odpływamy od roślinności, ponieważ nad naszymi głowami pojawiają się wędkarze, więc nie chcemy, aby ktokolwiek nas złapał i miał do nas pretensje, że wpływamy w ich teren, więc oddalamy się od miejsca, w którym byliśmy.
W tych partiach teraz, co widzicie, powinna być jakakolwiek ryba, która siedzi zakopana w mule, ale no nie ma, nie ma nic. Często mi widzowie piszą, że ta ryba nie ma tyle, ile piszesz, Tomek. Spójrzcie na Gashiego, jaki wygląda, że jest malutki. Teraz wróćcie do filmików, które nagrywam. Swoją drogą, przepiękna widoczność. I tutaj zagadka dla Was. Jeżeli wiecie, co to takiego właśnie tutaj nagrałem, to możecie mi dać znać w komentarzu. Już jesteśmy około czterdzieści minut pod wodą. Jak na razie nie spotykamy żadnej ryby. Płyniemy dalej. Często spotykane ślady pod wodą. Prawdopodobnie jest to siarkowodór, który wydostaje się z gleby. Czy tak? Nie jestem w stu procentach pewny, ale prawdopodobnie wydaje mi się, że tak właśnie jest. Pływamy w dość ponure miejsce. Tutaj kiedyś prawdopodobnie była trzcina, lecz została wykarczowana. Gdzieniegdzie można zaobserwować leżące kawałki gałęzi. Jeżeli to będzie nurek, gdzie pierwszy raz nie zobaczę żadnej, nawet malutkiej ryby, no to to będzie coś naprawdę dziwnego. Ale tak czy siak, nurek fajny, z tą widocznością można nurkować. Jest to akwen, na którym prawdopodobnie zbyt dużo nurków nie było. Być może jestem tam jedyny, który nurkuje. Lecz musicie wiedzieć, że dzięki Wam znam tą miejscówkę. No i oczywiście dawajcie mi dalej znać w komentarzu, gdzie mam się wybrać. Być może akurat ktoś z Was podpowie mi i znowu będzie coś z naprawdę przejrzystą wodą. Powoli tracę nadzieję, że znajdę jakąkolwiek tutaj rybę i widziałem zdjęcia, widziałem, że wysyłaliście mi zdjęcia z ogromnymi rybami, które tutaj łowicie. Natomiast no widzicie sami, że jest naprawdę przejrzysta woda. Ja tą rybę widział naprawdę z daleka. No jak na razie kompletnie, ale to kompletnie nic nie ma. Tak wyglądam właśnie w moim sprzęcie. Pod wodą. Siemaneczko. Jedynymi organizmami żywymi, które miały płetwy, to byłem ja i mój znajomy. No i tego, czego nie brakuje w naszych polskich akwenach, to oczywiście śmieci. Zwróćcie uwagę, jak dużo tu jest na jakiej małej przestrzeni. I to w jednej linii. Fakt faktem, zbliżam się do plaży, więc to jest nic dziwnego, że jest tyle śmieci wrzuconych do wody. Niestety, ale nie zabrałem ze sobą mojego typowego worka, gdzie pakuję takie drobiazgi i wyrzucam. Natomiast na pewno tutaj wrócę i posprzątam te dno. Tym bardziej, że pamiętam, że w tamtym roku sprzątałem, a przez rok czasu spójrzcie, ile tego z powrotem tutaj się znajduje. Nasza podróż dzisiejszego nurkowania powoli się kończy i mam nadzieję, że Wam się podobało.
No i mody, moi drodzy, jesteśmy po nureczku, wyszliśmy właśnie. E, przede mną morsy wpakowali się do, do wody. Spora grupa, bo tu nawet przywieźli, przywieźli sobie saunę. E, a jeżeli chodzi o sam nureczek, to bardzo fajne miejsce, bardzo fajna widoczność, natomiast ryb i życia totalnie zero. Nie wiem, nie wiem. Podobno tutaj rozmawiałem z chłopakami, to powiedzieli, że jakiś to był odłów tych ryb i odłowili te ryby i nawet zdjęcia jakieś były takie sumy i karpie po dwadzieścia kilo, więc być może to ja nie wiedziałem o tym. Tyle. No nic, ja się żegnam z wami. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć. Chcesz wesprzeć moją twórczość? Zapraszam na BuyCoffee oraz Patronite. Dzięki.